Środek od środka, wersja poszerzona. W dzisiejszym odcinku autor dobrze nam znany, Liu Cixin, mistrz chińskiego science fiction, który sam zastanawia się we wstępie do tego zbioru, czym jest chińskie science fiction. Ostatnio mieliśmy go w odcinkach kilku na podstawie trylogii Problem Trzech Ciał, trylogia trzy części, ale i czwarta część, fanowska, napisana przez człowieka, który poprosił samego Liu o to, żeby autoryzował mu czwartą część. No i tak właśnie cztery odcinki o trylogii nagrane ostatnio, a teraz zbiór opowiadań powstających na przestrzeni dwóch dekad. To po chińsku nie wyszło jako zbiór, Podtrzymać niebo. Natomiast co sugerują nam znaki? Widzimy, że szukam swojego wskaźnika, szukam... Uff. Widzimy, że z dużym uwielbieniem traktowany jest Liu w Chinach, ponieważ Liu tutaj jako jego nazwisko, ale Da jako duży Da Liu, to tak samo jak myśmy, my byśmy mieli na wydaniu polskim Stanisława Lema napisany Wielki Lem, Big Lem albo Mistrz Lem i jakaś jego antologia opowiadań by się ukazywała. Podtrzymać niebo to jest to samo, jak się przyjrzymy, jeżeli chodzi o szczegóły, tylko że tutaj wycięte w postaci znaków. Mały i duży. O tym pisze jako takiej dychotomii sam autor we wstępie, o tym, że z perspektywy człowieka jest inaczej, z perspektywy kosmosu jest inaczej, a ten tytuł, Podtrzymać niebo, ma sugerować choć trochę wysiłków, żeby te relacje zrozumieć i połączyć. No i na początku wstępu pojawia się bardzo ciekawa uwaga. Przetłumaczymy sobie roboczo na szybko. W tej antologii znajduje się dziesięć moich krótkich opowiadań, pisze Liu, które zostały stworzone mniej więcej w przeciągu przed dziesięcioma laty. W tym czasie science fiction było na marginesie w Chinach. Ten gatunek literacki miał niewielu czytelników i nie poświęcano mu wiele uwagi. W Chinach science fiction było postrzegane jako coś obcego, zagranicznego, nietypowo chińskiego, a jego podstawowe elementy nie były nigdy częścią chińskiej kultury. Życie biegło swoim tempem, z niewieloma zmianami, z pokolenia na pokolenie przez długą historię Chin, dlatego podświadomie ludzie myśleli, spodziewali się, że zawsze tak będzie. Z historycznego punktu widzenia samo określenie przyszłość pojawiało się głównie w tekstach buddyjskich, które również dla Chińczyków, tutaj już moje dopowiedzenie, są zagraniczne. Ludzie rzadko myśleli, zwracali uwagę o przyszłości podczas życia codziennego. No a przecież science fiction całe dotyczy przyszłości. W ostatnich latach jednak rzeczy Bardzo się zmieniły, pisze Liu. Chiny weszły w zupełnie nowy proces szybkiej modernizacji i codziennie doświadcza się niesamowitych zmian. Nagle przyszłość stanęła przed większością z nas w drobiazgowo, drobiazgowych szczegółach opisana, no i wydaje się dużą rzeczą. Stare Chiny nagle stały się narodem, który zaczął patrzeć w przyszłość. Stąd postrzeganie przyszłości zmieniło się, tak jak pisze Liu, na przestrzeni tego, co widział sam, spędzając długie lata w pewnej elektrowni, zapomniany przez świat albo hmm, po prostu nieodkryty wcześniej jako obywatel, ale płynący sobie na fali własnej wyobraźni, piszący kolejne dzieła science fiction właśnie podczas długich lat pracy w elektrowni napisał Problem trzech ciał i potem to było takie śmiesznie podnoszone w chińskich mediach społecznościowych, że cóż to za wydajność pracy, jeżeli oczywiście wielkie dzieło powstaje, ale w ogóle ma miejsce i czas powstać w godzinach pracy w ważnym miejscu, jakim jest elektrownia. Dla nas dobrze, że to napisał. Na samym początku mamy pięćdziesiąt stron pod tytułem Village Teacher, czyli Wiejski Nauczyciel. To jest opowiadanie z dwa tysiące pierwszego roku, które powstało bezpośrednio po Wędrującej Ziemi. Wędrująca Ziemia, która była ekranizowana w dwa tysiące dziewiętnastym roku i podbiła chiński, chińskie kina wtedy, kiedy jeszcze świat był normalny i była takim pierwszym krokiem w stronę ekranizacji chińskiego science fiction. Wędrująca Ziemia to też był zbiór opowiadań i tytułowy to jeden z nich zaledwie, ale w przypadku tej produkcji filmowej podniesiony do rangi dwugodzinnego filmu. Liu Cixin Wędrującą Ziemię napisał w roku dwutysięcznym, a pierwsze opowiadanie z tego zbioru, Wiejski Nauczyciel, rok później. I otóż mamy bardzo ciekawą rzecz, która pokazuje perspektywę Liu prawie w każdym jego dziele, bo to jest taka zdolność, łatwość do zapętlania kierunków myślenia z pozoru zupełnie odległych od siebie. Otóż mamy biedne wiejskie Chiny w dwudziestym wieku. Nauczyciela, który dowiaduje się, że ma raka, zostało mu sześć miesięcy życia, nie ma pieniędzy, żeby się leczyć. Wie, że umrze, ale jego jest nie na miejscu, jest nie u siebie, jest spoza wioski, ale zaparł się, że będzie uczył dzieci. Skłócił się już prawie ze wszystkimi, ale każdy, każdą część życia, jaka mu pozostała, i to naprawdę życie się aż niemal dosłownie tli w nim, bo on, żeby uczyć, zużywa świeczki, których ma coraz mniej, uczy dzieci po ciemku prawie, że różnych rzeczy, między innymi praw fizyki. No i to życie tli się w nim już resztkami sił, ale on niezmordowanie każdą minutę życia do samej śmierci wykorzystuje, żeby te dzieci nauczyć. No i akurat podczas ostatniej lekcji uczy ich trzech zasad dynamiki Newtona.
Które to nagle, kiedy akcja przenosi się w kompletnie zupełnie inny, w zupełnie inny wymiar, nagle ratują życie całej Ziemi, całej ludzkości. Bo oto mamy kosmitów, którzy strasznie daleko stąd toczą strasznie długo wojnę. Cywilizacja oparta na węglu, karbonowi, walczą z piaskowymi, z silikonowymi. Imperium silikonu, cywilizacja karbonu. Pojedynek trwa dziesiątki tysięcy lat. Silikon leci, dziesiątkując, wymazując cywilizację opartą na węglu skokami między gwiazdami. Te, te gwiazdy są niszczone, ale zużywa się energia dla floty, żeby skakać dalej w taką przestrzeń nadświetlną, żeby być szybciej i znaczyć wielki pas zniszczenia, taką spaloną ziemię, tak jak Napoleon wracał z Moskwy, no to zostawiał za sobą coś takiego i podobnie ci w kosmosie silikonowcy niszczą wszystko. Węgiel jednak wygrywa. Okupione ogromnym, e, ogromnym poświęceniem, kosmici rozmawiają między sobą, mało kto pamięta już e, o co była ta wojna toczona przez dziesiątki tysięcy lat, no ale ma się ku końcowi. Tylko trzeba zapewnić bezpieczeństwo tym, co zostają w kosmosie, tworząc kolejny pas takiej spalonej ziemi, przez który się nic nie przedrze, taki pas antymaterii, który będzie stanowił barierę idealną. Żeby stworzyć taki pas, trzeba zniszczyć jednak to wszystko, co się w nim w obrębie jego znajduje. Żeby przypadkiem nie zniszczyć czegoś cennego, sprawdzane są planety przez kosmitów takim szybkim skanem, też skacząc między układami. Technologia na to pozwala. Planeta jest skanowana. Jakiekolwiek formy życia tak szybko kopiowane, przenoszone na pokład w formie wirtualnej, na pokład tego statku kosmicznego i prowadzi się z nimi dialog. Jeżeli potrafią odpowiadać sensownie na pytania, czym jest ich planeta, jak jest skonstruowana, jaki skład chemiczny, jakie prawa fizyczne, no to wtedy, i my już wiemy, o co chodzi, no to wtedy daje się możliwość przeżycia, ochrania się taką formę życia, ale kiedy nie, no to jest niszczona bombą, mikroskopijną czarną dziurą, dziurą, która wchłania cały system. Żeby ten silikon ewentualnie nie mógł się odrodzić i mieć po czym skakać do kolejnej wojny. No i tak kosmici trafiają na Ziemię, skanują przypadkiem te biedne dzieci opłakujące już swojego nauczyciela, który nauczył ich praw dynamiki Newtona, ale właśnie umarł. Skanują ich, przenoszą w formie wirtualnej na pokład statku kosmicznego. Te biedne dzieci holograficzne e, Nie odpowiadają na żadne pytanie, ale ktoś ma dobrą intuicję z kosmitów. I ten ciąg pytań, bomba już jest wysłana, zawsze można ją cofnąć. Zaraz Układ Słoneczny ma zostać zniszczony, ale w momencie, kiedy dzieci dostają pytanie, tutaj, żeby nie zmyślać o pierwszą zasadę dynamiki Newtona, nagle zaczynają recytować to, co przed chwilą, przed śmiercią nauczył ich, ich nauczyciel, ukochany nauczyciel. No i zaczyna się robić ciekawie. Mianowicie, jak obiekt porusza się, kiedy nie podlegają, nie działają na niego żadne siły zewnętrzne. W idealnym świecie, kiedy nie ma tarcia, porusza się ze stałym przyspieszeniem. I to odpowiadają dzieci. No więc dialog się nawiązuje. Ziemia okazuje się planetą, w której życie jest oparte na zasadzie, która budzi zdumienie nawet u kosmitów, bez żadnych wspomnień ludzie uczą się z pokolenia na pokolenie, a właśnie tymi ogniwami, które zapewniają ciągłość cywilizacji i kolejne wynalazki, możliwość wzbogacania się, nabywania wiedzy, są właśnie nauczyciele. I jak tutaj sylabizują sobie kosmici teacher, teacher, teacher. Brakujące ogniwo kosmicznej ewolucji. Żeby podtrzymać niebo, kolumn może być wiele. W każdej mitologii zawsze się jakaś znajduje, tak samo u Chińczyków. Rozpychano ziemię od nieba, tak samo jak i u nas, u nas, u Greków. Bardzo ciekawa wyobraźnia Liu Cixina, która nie pozwala się nudzić. No i wreszcie, kiedy czytałem Problem trzech ciał i patrzyłem, co napisał Liu przez lata, żałowałem, że nie ma żadnej antologii jednoznacznie grupującej jego dzieła rozsiane po różnych publikacjach po chińsku. Nie ma takiej antologii wydanej po angielsku. No i wreszcie jest Hold Up the Sky, wydana w tym roku, świeża rzecz po angielsku. Prawdopodobnie doczeka się polskiego przekładu, bo już Liu jest bardzo szybko tłumaczony na polski przez wydawnictwo Rebis. Musiałem się upewnić tylko, czy dobrze pamiętam, bo tutaj wszystkie Liu stoją obok mnie i czasem sobie na nie patrzę. Dziękuję za uwagę. Zostawiam Was z autorem wybitnym 大刘, wielkim Liu, mistrzem Liu, specjalistą od chińskiego science fiction, który sam twierdzi we wstępie, że za każdym razem się go pytają ludzie, na czym polega chińskość chińskiego science fiction? A on mówi, że nie wie. I pisze dalej.